Hej, jestem Bankier, no i dzisiaj zobaczymy sobie, co się stanie, jeżeli wpiszę swoją nazwę swojego kanału w ChatGPT i zobaczymy, co mi wyskoczy. No bo ponieważ już dzięki wam mam czterysta pięć subskrypcji, no i myślę, że już trochę sława do nas dorosła i myślę, że ChatGPT coś o mnie wie, a więc zaczynajmy sobie. No to może zacznijmy z kulturą. Yy, siemka, co, co tam? Jeżeli będę pisał z błędami, to przepraszam. U niego wszystko spoko, u mnie też spoko. Eee, czy po prostu pogadać? Eee, dobrze, to może już trochę zacznijmy. Eee, czy oglądasz? No zapytajmy się go kulturalnie, czy ogląda czasem YouTubie. Ja sam z siebie nie oglądam YouTube'a, ale mogę pomóc ci znaleźć film, treść, coś polecić kanał albo podpowiedzieć, czy warto obejrzeć na jakiś temat. Masz co cię interesuje na YouTube. No to zobaczmy. Yy, znasz yy, takiego. Znasz może takiego. Yy, yy, yy. Nie, może nie. Yy, czy może zna. Yy, mo, moment, moment. Yy, czy znasz kanał kanał Bankier? Zapytajmy się go. Okej, przeszukuję sieć, zobaczymy. Co? Nie, żaden bankier kropka p l. To jest moja tania podróbka. Ym, a taki co rywa Lego. Co? No nie, ale dobra, może mi przeszuka, mo może wyskoczy. Co? Podkładamy Maciek i Klocki? Jakiś Paweł Kmieć? Kto to w ogóle jest? A może mu pomożemy troszkę i zrobimy taki myk. Mianowicie kop, y, nie to. Kopiuj link i teraz. I uwaga, czy on to znajdzie mnie?
Kanał YouTube o nazwie. Ale... Ale... Da się od początku? Moment, ale... Ale... Mm, tylko czy... Pokażesz mi... Pokażesz... Pokażesz mi filmy z tego kanału. Dobra, moment, moment. Coś może zaraz tutaj się udać. Kurde, kontrol V, szybko. Niestety nie to. E, no dobra, to to już wiemy, ale nie. A jak kliknę w to, to... O! Okej, czyli jakby ChatGPT wiem, w jakim jestem. Znaczy, no trzeba mu trochę podpowiedzieć, w jakim jestem, ale jednak nie może mi pokazać moich filmów. Okej, jestem zadowolony, bo przynajmniej wiem, że jestem, że jak ktoś mnie wyszuka mój adres yy, z mojego kanału, to recenzję zestawów Lego, co? Instrukcję budowy oraz prezentację własnych konstrukcji. Jednak nie polecam czatu G P T. Yy, zostałem urażony, nigdy więcej z niego nie skorzystam. Mam nadzieję, że wujek Google będzie wiedział o mnie więcej. Nie polecam czatu G P T. No, trzymajcie się.